trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Szkole Podstawowej w Zamieniu przy ulicy Waniliowej siedem miał miejsce koncert muzyki filmowej. Podczas koncertu można było usłyszeć znane i lubiane motywy filmowe w wykonaniu Lesznowolskiej Orkiestry Symfonicznej. Na koncert tłumnie przybyli zaproszeni goście, przedstawiciele gminy Lesznowola, rodzice oraz uczniowie szkoły.
Michał Doliński, dyrektor Szkoły Podstawowej w Zamieniu. Pomysł na zorganizowanie w szkole koncertu muzyki filmowej zrodził się z okazji jubileuszu dziesięciolecia Lesznowolskiej Orkiestry Symfonicznej. I żal byłoby nie skorzystać z potencjału tej orkiestry wypracowanej przez dziesięć lat.
Koncert został przyjęty z wielkim entuzjazmem, a dobre humory przed, jak i po koncercie jeszcze na długo towarzyszyły zaproszonym gościom.
Dzisiejszy koncert to przede wszystkim wspaniałe emocje. Zaczęliśmy od muzyki z lat dwudziestych, trzydziestych, od gatunków muzykalowych, komedii do współczesności, do współczesnych utworów muzycznych, no, w wykonaniu orkiestry symfonicznej. No, coś wspaniałego.
Bardzo fajnie było grać na scenie wraz z moimi kolegami. Orkiestra spisała się wyśmienicie. Po prostu wisienka na torcie. Nie mogę się doczekać kolejnych koncertów w Szkole Podstawowej w Zamieniu.
Zapraszamy na kolejne wydarzenia organizowane przez Szkołę Podstawową w Zamieniu. Więcej informacji na stronie w w w kropka s p zamienie kropka edu kropka p l. Zapraszamy!